Go. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Zostawcie łapę w górę, taką, subskrybujcie kanał, bo dobijemy 450 subów. No i jesteśmy na OneBlocku z kamerką, widzicie, to ja jestem, to ja jestem. A teraz, moi drodzy, wlatuje intro. Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, moi drodzy. Jesteśmy... O, co ja zrobiłem? Mam skrót klawiszowy zły sobie ustawiłem i... No, więc gramy teraz sobie na OneBlocku. Zostawcie oczywiście, już to mówiłem, ale jeszcze raz zostawcie łapy w górę i subskrybujcie ten kanał, to jest ważne, a my lecimy. My lecimy i wpadajcie na mojego Twitcha, bo tam wracam do live'ów. No dobra, no to tyle powiedziałem w sumie z tego, co chciałem. Time. Ja w nocy... O nie, poczekajcie, intro mi się włączyło, muszę zmienić ten skrót klawiszowy. Później time set the day. Nie. No patrzcie, jak ja A naciskam, to wam się intro włącza normalnie. Więc, bo ja generalnie nie robię przy montażu intra, bo to wychodzi nawet w miarę fajnie z tym tego. Dobra, już mogę sobie w końcu, czajcie, że ja w końcu mogę sobie zrobić kilof kamienny. No akurat tutaj, ale później na przykład żelazny to już będzie na tym etapie można zdobyć. Więc czasami będzie łatwiej, ale będzie też trudniej oczywiście. O, ale mogę sobie teraz na przykład zrobić. I wiecie, ile to ma? To ma już 131, patrzcie. Czekajcie, tylko... Ej, czy ma coś takiego też przetestuję. Nie, znowuż mi się... Ciągle mi się coś tu włącza. To jest takie... A przydałyby się w sumie dwa. Ja zawsze lubię dwa piece mieć. Dlatego zrobię sobie jeszcze jeden. Dobra, szybko. Dobra. Dobra, więc tutaj sobie włożę to. A w sumie na razie nie muszę tego węgla wkładać. Ja sobie tutaj odłożę resztę itemków, które tutaj... O, ja już prawie całą skrzynię zapełniłem.
Dobra, na razie to tu odłożę. I lecimy, moi drodzy, to już jest, nie wiem kiedy wy to oglądacie, wy to chyba oglądacie. Ja nagrałem to 7 czerwca, wy to gdzieś chyba już nawet 18 pewnie widzicie. 17, 18 stawiam już. To 17 chyba macie jako dzień wolny. Jeżeli to oglądacie 17, to napiszcie, czy macie dzień wolny, albo jeżeli oglądacie to po, bo na pewno to nie jest przed, bo wiem, że mam na 16 nagrany film czerwca. A jeżeli macie wolne, bo nie wszystkie szkoły, ja wiem, mają wtedy wolne, to tam różnie bywa wtedy w tych szkołach. Czekajcie, wezmę sobie jedno i też jedno włożę tu. O, już mamy żelazo, ty, to ja sobie od razu lepsze itemy zrobię w sumie. Czekajcie, to ja sobie zrobię. Ale na początku standardowo jeszcze siekierka, a właśnie miecz, bo tu moby już chyba na tym będą się pojawiać, a miecz jest mega. To drugie, na początku kilo, a drugie co robię to jest miecz w sumie. 4 mamy. Kurczę, nie starczy nam na miecz, ale dobra, chociaż mamy ten kamienny. Myślę, że już się noc zrobi. Czekajcie, musimy, okej, no kurczę, ale nie, łopatę tak trochę dziwnie szczerze zrobić. Ale dobra, lecimy tą. Te filmy są codziennie, na wjazd też spróbuję. Na razie, szczerze, jak obliczyłem, uda mi się, bo jestem 2 tygodnie do przodu z filmami gdzieś. Czekaj, jak 7, no to prawie 2 tygodnie jestem. Jutro będę 2 tygodnie z filmami do przodu. Dzisiaj sobie trochę mniej ponagram, bo dzisiaj może to zdziwić, ale szósty film dziś nagrywam. Tak. Jak ktoś mówi, że jak duży. To nie jest dużo. Ostatnio to chyba z 8 filmów nagrałem. No mówię, ja muszę teraz tego. Ale nastawcie się, że od września filmy będą co 3 dni, ok? Możemy tak się umówić, nawet nie co 2. O ty! Przepraszam cię. Jezus, prawie O ty, I nie lubię zombiaka, kurczę. Przez to, że prawie zabiłem. O nie, nawet, ale to chyba nawet się nic nie stanie, jakbym jajkiem uderzył. Może ją lekko tak zabolało, jak uszczypnięcie komar. Ej, mam jakieś jedzono w ogóle. Ty, ja prawie jedzonka nie mam. O ty. Ej, mam karot. Czekajcie, dam jej to. Masz to. Ktoś lubi jabłka z was? A nie, jabłka, dobra, to ja sobie zjem w sumie. Jak nie lubicie, bo ja się troszczę o zwierzęta bardzo. O, będę mieć lepszy miecz, to będzie też dobre. I sobie jakąś zbrojkę. Zbrojka by się... O nie, co ja robię?
Zbrojka by się zaraz przydała, ale zaczynam zawsze, ja mam tak zawsze, że zaczynam od najpierw 6 minut dopiero film, ła, to jeszcze jest, możemy z 10 nawet posiedzieć. Ja to przed 21 nagrywam. Ja po 21 już nie nagrywam generalnie. Raz w Minecraft Duo nagrywałem o 2 rano i to był pierwszy chyba w historii i może ostatni, nie no, może nagram jakiś. O ty. Dobra, pajączka też zabiliśmy, dobra. No, ale w skrzynce też są dosyć takie fajne item, dobra, jabłko w ogóle fajna, mi się mega podoba ta tekstura jabłka, nie wiem dlaczego jej teraz nie ma. No patrzcie, ja mogę sobie, czekajcie w ogóle, dobra, wyłączę wam Resource Packa na chwilę, bo jak jasno, ten Mojang, poznajcie, patrzcie jak teraz to wygląda. W ogóle nie, ja sobie włączam z powrotem. Dobra. To ogólnie on jest zawsze wgrany, więc zawsze go będziecie mieć. Ale mam tyle, jeszcze mam chyba ponad 40 melonów, więc to też... No wiesz, jak będę mieć za dużo... Kurczę, nie chcę zabijać, ale... Jedzonko też z tego, jak nie, to nie będę mieć w sumie jedzonka za bardzo. No ludzie też zabijają w prawdziwym życiu zwierzęta, no i co poradzić. Jezus. Ej, straciłem wszystkie itemy w tym momencie. Ja ty przez... Ty, ja muszę, ej, skrzynkę. Aha, mam! Jezus, mam itemy. Poczekajcie. Mam itemy moje. Ale nie te tego. Spadło mi ja, ty, ja muszę, ej, ja tą skrzynkę robię o wiele dalej. Co nie teraz? Dobra. Jezu. Dobra, dajcie mi to. Ej, ty dajcie mi to. Jezu, jeszcze mam tyle itemów. Jezus. Ja sobie nawet... O kurczę, nie, dirta potrzebuję. No nie, creeper. Creeper, musiałeś to zrobić. O, jest lepiej. Kurczę, ja nawet craftingu już teraz nie mam. Jeden piec, nie mam pieca jednego. Poczekajcie, a ja... Ej, tu był piec? Jezu, nie mam pieca. Nie mam pieca. Większość zwierzątek upadło. Nie. Przecież tu owcy żadnej nie mam, miałem z 3 owce. No nie. Czekajcie. Czekajcie, ale wiecie co ja mogę zrobić? Mogę sobie lepszy kilof chociaż zrobić. O nie, już nie mam tego mojego. Ty, ale ja chyba, o kurde, mogłem jednak schować te rzeczy. Miałem tyle itemów. Akurat w najgorszym momencie musiał mnie złapać ten.
Czekaj, zrobię sobie chociaż ta łopatę sobie zrobię. Ej, w ogóle kiedyś myśleliście nad tym, żeby były te, na przykład zbroj z kobla, bo to też byłoby fajna rzecz. W sumie z dirta też nie ma. Dopiero z żelaza. Ja ty, ale co się stało w tym? Ej, ja muszę miecz zrobić. Ej, w sumie powinienem jako pierwsze miecz zrobić, bo... No, ja sobie wszystko teraz zrobię, no dobra. Nie mam... Ej, mam tak naprawdę wszystko plus tych żelaznych rzeczy mojego żelaza. Jakieś 20 żelaza poszło pewnie. Nie, może nie, ale 15 na pewno, to jest dużo dosyć. Ale nie straciłem, miałem dużo rzeczy w skrzynce i to się opłacało mi. Ja mam też tam skrzynkę, nie, ja tu nigdy już skrzynki nie postawię. Czekajcie. Ej, a gdzie mam kobla? Ty kobla już nie mam? Czekaj, irona żadnego już nie mam, tak. No nie mam zupełnie żadnego. Please, żeby tu jakiś iron. Jest 10. minuta filmu, a... No nie, Creeper jest... Nie, nie, nie. Ty pa, wybuch! Aha! O nie, zabiło kolejną owcę! No nie! Myślałem, że gdzie jest skrzynka? Ej, tylko mi crafting w sumie ucierpiał i jedna świnia. Ej, czy on tak... Czekaj, to ja się tak będę odsuwał. Ej, to będzie dobre. Ejcie, zrobię sobie time set day. Dobra. Nie, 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 nie. O kurde. Mam mięso, ale to mnie wcale nie pociesza. Ej, mi tu co chwilę jakieś... Ale później będzie ich ponoć mniej. Nie, ja koblem nie chcę tego. Ja chcę inny ból. O, ale mam tu jeszcze na przykład Andes, no gravelem oczywiście, że nie. Kto by się... Czekajcie, gdzie to było? Nie, bo... Czekajcie. Craftinga nie mam. O, ty. Crafting mi nawet uciął, kurczę. Tutaj, tak, to było tu, bo tamty... Jeszcze powinienem mieć drugi piec, którego na ten moment nie, ale nie będę gdzieś się myliło. Ej, ja mam plan w sumie. Mam plan, co trzeba zrobić. Nie, potrzebuję jeszcze więcej. Ja tabliczkę ja kiedyś tak robiłem, pamiętam. Ej, tylko, ej, ja nie pamiętam jak się ta... Ej, wstyd, bo ja nie pamiętam. A wiem, <laughs> dobra. Ja tej, ale, bo ja dawno też nie robiłem w sumie.
Tutaj. Patrz. Nie wierzę! To samo mi się znowu zrobiło. Muszę zmienić ten wy. Czekajcie, ja może to D. Dobra, niech już będzie dół. No nie! Kurczę, ja to A używam, a ja myślałem, A sobie zrobię, kurczę. Aha, i tu już nie ma i gravel też mi już spada. Ty, a wodę mam? Mam wody, ja ty. Please, jak wypadnie, to będę uszczęśliwiony. I nie wypadło. <laughs> Dobra, no to jest jakieś pocieszenie. Aha. Kurczę. Przepraszam was, że za to mi się ciągle włącza, ale... Dobra, ja chyba na ten odcinek skończę. Zmienię sobie zaraz szybko ten skrót, wszystko odkładam, żeby nie było takiej sytuacji jak wcześniej znowuż. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kapacie, ile mam temu. Odcinku na kanale, moi drodzy. Do zobaczenia. Pozdrawiam was serdecznie.